Kiedy w dwa tysiące siódmym roku wraz z paniami z koła gospodyń sprząta, sprzątałyśmy zabytkowy cmentarz Pięciu Figur, w takiej małej przerwie stanęłyśmy przed kapliczką na wzgórzu Pięciu Figur i któraś z pań e, po prostu rzuciła takie pytanie: ciekawe, jak mieszkali dziedzice, jak sobie żyli, jak mieszkali nasi mieszkańcy. Wtedy to wpadłam na pomysł pisania historii naszej miejscowości. Oczywiście udałam się do najstarszych mieszkańców, którzy mi opowiedzieli o życiu, o ubraniu, o tym, jak się mieszkało, o tym, jak wyposażenie było, co się jadło, jakie były zabawy. Jeden z moich rozmówców spytał się, a nie chciałabyś jakichś starych rzeczy, lampy czy coś? Wtedy też wpadłam na pomysł, że a czemuż by nie? Może się, jeśli uzbieram dużo tych eksponatów, może się zrobi Izbę Tradycji. No i zbierałam te eksponaty przez wiele lat. Nie było na razie miejsca, gdzie je umieścić. Zbierałam je u siebie w domu. A kiedy nadarzyła się okazja, że G O K został wyremontowany i znalazłam pomieszczenie, w którym by ta izba mogła być, dziesięć tysięcy przeznaczyliśmy z Funduszu Sołeckiego na doposażenie izby. No i tym sposobem tak nam wyszła ta Izba Tradycji. Mamy różne eksponaty, mamy bardzo stare, na przykład mamy talerze niemieckie z tysiąc dziewięćset, ze swastyką niemiecką z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Mamy różne eksponaty z, z lat czterdziestych, mamy eksponaty z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Wszystkich eksponatów udokumentowanych, spisanych, przy czym do tych eksponatów też należą dokumenty, które mamy tam w sąsiednim pomieszczeniu. Dokumenty to są różne z lat tysiąc dziewięćsetnych, tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym to są listy na Syberię, gdzie byli nasi mieszkańcy. Mam ak-, akty notarialne sprzedaży. Staramy się wraz z panią dyrektor z G O K-u, żeby była udostępniana jak dla największej ilości mieszkańców. Myślę też o lekcjach muzealnych, których w stanie jestem przekazać bardzo dużo wiadomości, które zdobyłam i które pozyskałam. Myślę, że to będzie bardzo dobre taka lekcja historii. A o, o, na pewno to będzie czynne w, w, wtedy, kiedy będzie G O K czynny, a jeśli będzie taka wola, no to być może, że i w soboty, i w niedzielę wtedy będzie udostępniane.